Skibidi
Betonowy Paweł, kanał betonowy, betonowe dzbany, betonowe krowy.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku Betonu. A dzisiaj gramy w Tower Defense'a, Skibidi Tower Defense'a. Ponoć bardzo fajna gra. Zobaczymy, jak jest w rzeczywistości. Zapraszam. Dobra, i mamy tutaj już tę grę, widzę jakiś halloweenowy event tutaj, proszę państwa. Bardzo mi się podoba ten wystrój, bardzo to ładnie i klimatycznie wygląda. Zaczynamy od przeklętych katakumbów. Zobaczymy, na czym to polega. Nie grałem jeszcze w tę grę. I jesteśmy w jakimś takim bardzo halloweenowym miejscu i mamy jakieś takie rzeczy. Tu już biegną nam, ale ja nie wiem, tam jest nasze coś. Tylko teraz co ja mogę kupić, co ja mogę zrobić? Nie wiem, co ja mogę zrobić. Nic nie mogę kupić. O co tutaj chodzi? A oni mi biegną rozwalić. Co ja mam tu zrobić? Halo, pomocy, pomocy! No ale niszczą mi bazę! No zniszczyli mi bazę, ale ja nic nie mogłem kupić. Dobra, jeszcze raz. Ja chcę iść na easy. Teleportuję. Dobra, i mamy 200 pieniążków, ale ja koniecznie muszę coś mieć do obrony. To tak nie może być. Ja coś tu robię źle.
Approximately 10 hours later.
Dobra, zaczynamy jeszcze raz. Tu są jakieś unity do wylosowania. Mam stówkę. Speakerman mi się wylosował. Okej. A, i to mogę sobie włączyć tu. Dobra, mamy tych dwóch. Lecimy na easy jeszcze raz. I lecimy, lecimy, wolnego slota mamy, lecimy. Nigdy nie grałem w tę grę, dlatego tutaj dopiero odkrywam pewne tajniki, jak to przejść, jak w to grać. Dobra, i zaczynamy. Tutaj mamy bank. To może w tym miejscu postawimy Speakermana. O, tutaj postawimy. Zobaczymy, co on będzie robił. Postawimy też kameramena kawałek dalej. O, tu. I zobaczymy, jak to będzie szło. Lecą tutaj nam jakieś tutaj takie dziwne ludziki. I kameraman tutaj pokonuje je, pomaga nam, żeby je pokonać. Ja chcę jeszcze jednego na szybko. Nie mam pieniędzy tyle, żeby dać kolejnego. Darłem ze gardło, ale mamy tutaj Speakermana, który kolejne pokonuje. No, okej, udało się. Pierwsza fala pokonana, czyli rozstawiliśmy je w dobrych strategicznie miejscach. Leci kolejna fala, zyskaliśmy pieniążka. To może dajmy tutaj w tym momencie kameramena i zobaczmy, jak to będzie szło. Tamta fala sobie biegnie. I teraz co, jak nasz kameraman sobie poradzi? Pokazuj nam, pokazuj nam, radź sobie dobrze, radź sobie dobrze, dobrze, dobrze. Tłucz kaczki, tłucz, tak kaczki wygląda w ogóle jakieś. On je pokonuje do jakiegoś tam poziomu. Teraz kolejne co mamy? Mamy kolejnego kameramena, on kolejne pokonuje. Dobra, dobra, dotukuje, dotukuje. Dobrze, dobrze, dobrze. I tam już Speakerman powinien sobie z nimi poradzić. Tak, udało się.
Jest! Mamy to! Czy kolejną falę przetrzymamy? Nie wiem, bo nie mogę nic na chwilę obecną dokupić. Mogę dokupić! Dobra, jak ja mogę dokupić, to ja dostawić muszę szybko, biegiem, biegiem, biegiem. Tutaj, tak, postawiliśmy jego. I co on coś daje? Tak, tam już teraz takie większe wanny lecą, ale on jakiś tam damage im zadaje. Dobra, zobaczymy, jak płyną dalej. Teraz mamy kameramena. Zobaczmy, co kameraman zrobi. Zyskujemy pieniążki na szybko, więc możemy zaraz, jak dobrze pójdzie, dostawić kolejnego, tak? Szybko, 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 szybko. Pieniądze potrzebuję. Potrzebuję siano. Mamy stówę, dobra, jest stówa. Dodajemy kolejnego tutaj w to miejsce. I patrzymy, co się dzieje. Tu jeszcze Speakerman ich rozwala, dobra. Jest, udało nam się. Mamy kolejne pieniądze do wydania, kolejne fundusze do spożytkowania. Ja biegiem tam pobiegnę, żeby je dać już tutaj. O, on będzie miał dobry zasięg w tym miejscu. On se powinien fajnie radzić, tak, bo on na ten taki tutaj kwadracik cały bierze. Kolejny bierze ten, one coraz szybciej lecą. Dlaczego one lecą coraz szybciej? Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to. Dobra, biegiem, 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 biegiem do kolejnego miejsca. Tu bym jego... O, ja go dam tutaj. Zobaczymy, czy pokona, czy nam się uda obronić bank. Gdzie jest ten bank w ogóle? Tu jest bank. Ta droga wcale taka długa nie jest, jakby się mogła wydawać, ale póki co bank mamy nienaruszony. Kolejną falę czekamy, aż będzie szła.
2 weeks later.
Przetrwaliśmy dużo fali na chwilę obecną. Zobaczymy, jak będzie z kolejnymi. Zobaczcie, jak to idzie. To działa wszystko jak dobrze naoliwiona maszyna. To wszystko przez te emocje, przez to, co tutaj się dzieje. Mamy kolejne pieniądze. Dobra, rozstawiamy, nie czekamy. Tutaj by się ktoś przydał, w tym miejscu. Gdzie bym jeszcze mógł postawić? Tutaj na początku by się wbrew pozorom ktoś przydał. O tak, żeby tutaj mógł ich dojeżdżać stąd i od razu na Gdzie ja w przystanek jakiś wszedłem? I tu na wstępie od razu by się ktoś przydał. Jak one sobie radzą? Czy kaczki nie dowalają mi banku? Nie dowalają mi banku. Bardzo ładnie. Zobaczcie, jaka już się armia zrobiła i kolejnego możemy postawić tutaj. Widzicie, ten kameraman na początku osłabia ich morale, żeby oni nie mieli tyle siły walczyć. Kolejne kamerameny, speakermeny dają radę. Ogólnie myślę, że chyba speakermeny są jakieś takie fajniejsze, wydają mi się. Jakoś tak więcej mi się wydaje, że damage'u zadają. One tam nawet dojechać nie mogą. Taką strategię wymyśliłem. No dawaj, kaczka, szybciej. No ty, bo ja się przestraszyłem już. To ich tam tyle się zrobiło. Patrzcie, oni coraz więksi lecą. Jezu Chryste, ile ich tam leci teraz, a ile ja mam pieniędzy już. I teraz pytanie, czy mam te pieniądze wydawać, czy nie. No zobaczymy, czy se poradzą. Dolatuje mi ich coraz więcej, hej! Ja nie wiem, co mam zrobić, ja nie wiem, co mam zrobić. No! Ej, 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 tutaj za mocno!
No, niebezpiecznie mi się tutaj robi. Kolejnego trzeba zatrudnić. Kolejnego, kolejnego, bo tutaj ich już za dużo mi leci. Czy oni dadzą radę? Czy ja dam radę psychicznie to udźwignąć wszystko? No nie, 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 nie! Tutaj ich nie! Oj, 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 oj! Tak wyszło, słuchajcie, na easy. Weźmy sobie na medium. Tak, na medium zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dobra, słuchajcie, jesteśmy w jakimś dziwnym miejscu i nam już lecą! Biegiem tu, pyk, jeden, tu drugi. Ale ładna miejscówa w ogóle, taki western, dziki zachód. Czy ci moi sobie poradzą? No póki co jest ich tylko dwóch, a tych kaczek jest całkiem sporo. Dali sobie radę. Nasza baza jest aż tutaj. Investigation Center. Pyk. Walczcie dzielnie, zobaczcie, co tu się dzieje. Oni nie mogą przedostać się, bo ci moi tak dobrze walczą. Tak, trzeba będzie zaraz kolejnego dorzucić i ja bym go dorzucił od razu, ale nie mam pieniędzy tyle! Biegiem tu, w to miejsce jeden i póki co jeden tylko. Tam są moi już porozstawiani, więc powinni jakoś sobie dać radę z tymi pozostałymi. Ale oni lecą jak małe samochodziki, nie? Oni tak szybko tutaj zaiwaniają, że ja nie wiem, czy ci moi w ogóle się wyrobią. Tutaj jest kluczowa strategia. Kluczowe jest to, żeby je dobrze rozmieścić. Zobaczymy, jak to będzie szło. Ojoj, chyba nie dam rady, ty! No, dobra, dał radę. Nie, to poczekamy na siano i dorzucimy Speakermana, bo Speakermany sobie lepiej radzą. Dajmy tu Speakermana i dajmy Speakermana też w razie co tutaj. Tak, żeby one razem się wspierały, walczyły. Zobaczcie, że oni już tutaj coraz szybciej lecą. No szybko, oni jakieś turbo mają w ogóle, a musimy tę bazę jakoś ochronić, nie? Dobra, jest, nie doleciały jeszcze tutaj, czyli jesteśmy na dobrej drodze, żeby to szło. Lecą kolejne, musimy dobrze rozdysponować nasze fundusze. Dajmy jego tu na zagięciu, żeby obejmował jak najwięcej. O tak bym go tutaj wstawił. I kameramena dajmy tutaj jednego, żeby on już szybciej je tutaj mógł wytłukiwać. Dobra, i patrzymy, jak sobie radzą. Póki co to rozmieszczenie się bardzo dobrze sprawdza, muszę wam powiedzieć. Czy wystarczy tego, co mam teraz? Zobaczymy, zaraz się okaże. No do tych jeszcze nie doleciały, więc w teorii powinno to wystarczyć. Ale ja jeszcze dorzucę tutaj jednego, tak na wszelki wypadek. I dorzucę jednego tutaj. I jeszcze dorzucę jednego tutaj. Oni próbują z nimi walczyć i dają na chwilę obecną radę. Ale zobaczymy, jak to będzie dalej. No, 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 lećcie, lećcie. Znaczy nie lećcie, co ja gadam, nie lećcie. Dajcie się pokonać, tak, bardzo dobrze. Zarobiliśmy pieniążek. Tutaj brakuje. Tu brakuje czegoś jeszcze, żeby waliło. To jeszcze dorzućmy tutaj tego speakermana i dorzućmy jeszcze kameramena w to miejsce tutaj. O, on idealnie współpracuje z tym drugim. Oni niczym obydwoje tak dopasowani do siebie wiedzą. Jeden przewiduje ruchy drugiego.
Jak mają zwalczać tą plagę, która na nas najeżdża cały czas. Ja może od razu dowalę tutaj coś drugiego, albo nie, tutaj, o tutaj by się przydał jeszcze jeden. A zróbmy kilka w jednym miejscu, żeby one razem waliły. Tak, tutaj będzie takie miejsce, żeby one nie dawały rady przejechać. Zobaczmy, czy się da jeszcze jednego. Tak, zróbmy takie miejsce, że tutaj, zobaczcie, co się dzieje, że oni w ogóle nie powinni stąd wyjechać, a niedobitki będą tam jechały i te pozostałe ich wytłuczą. Chyba ich wytłuką, prawda? Dobra, ale tu już się ciężko robi. Okej, to dowalmy kolejnego. To samo miejsce. Pyk, na dzień dobry, od razu tu, tu, żeby od razu tutaj się działo, zobaczcie. Od razu wszystkie się tłuką, od razu, żeby nie dały rady poprzejeżdżać, żeby te wszystkie tutaj były w zasięgu. Zobaczcie, jak szybko one nie mogą dalej się ruszyć, bo tutaj cała armia jest już na dzień dobry ich wita. I uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, tylko teraz ci duzi najgorsi są, nie? Patrzcie, jak szybko się dzieje, ale powinno dać radę w tym miejscu. O, ten jest jakiś taki, kurczę, odporny bardziej, ale dadzą radę. Tak, trzeba taką armię w jednym miejscu robić, to jest dobry pomysł, uważam. Pawełek ma dobre pomysły, tak, betonowy Paweł, jak zawsze, IQ 3000. Damy radę, dobra, już wy go dotłuczecie. Ja myślę, żeby drugie takie coś jak tutaj jest, zrobić może w tym miejscu, bo one tu powoli jadą. Zobaczymy, ile pieniążka nam się zdobędzie. Co? To jest wszystko, co zarobiliśmy? To jest kpina jakaś. O, no właśnie. To rozumiem. I robimy pyk, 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 pyk. Ja nie mogę więcej! To dajmy kamerę. Ja już mam max! Ja już mam wymaksowane, ja już nie mogę więcej postawić. Więc już teraz liczymy tylko na to, że nasza strategia i IQ 3000 rzeczywiście się sprawdzi. Ale zobaczcie, jak tam jest, co tam się dzieje. Tam jest naprawdę grubo. To tutaj one nie mają szansy się ruszyć. Teraz te ich powinny trochę tamtego. Za dużo HP mają! Ej, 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 ej! Czy tutaj to się sprawdzi? Nie sprawdziło się coś. Halo? Ja was dogonię. Ja nie możecie tam... To jest ostatni? Nie, to jest przedostatni. Dobra. Może za dużo HP mają. Kurczę! Chyba mi dowalą bazę. No nie, no nie, no nie! Przecież tak dobrze szło, przecież ten plan był genialny i co się teraz stało? W jaki inny sposób ja to miałem przejść, jak nie tak? Przegrałem. No ludzie! Ale myślę, że w tym momencie już skończymy ten odcinek. Bardzo spodobała mi się ta gra. Możliwe, że do niej wrócę, jak zostawicie odpowiednią ilość łapek w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, zostawicie subskrypcję. Widzimy się w kolejnym odcinku. W takim razie, o, tak dziwnie zakończę, bo jakoś tak mi wyszło. Cześć!